Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, szczyt NATO w Hadze, mój ostatni spośród jedenastu szczytów, na których byłem jako prezydent Rzeczypospolitej, ale znów historyczny, bo tym pierwszym historycznym z całą pewnością był szczyt w Warszawie w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy podjęliśmy decyzję o tym, że będzie obecne NATO na wschodniej flance sojuszu. I od tego czasu ta obecność cały czas systematycznie się rozwija. Ten szczyt dzisiejszy, który właśnie się zakończył, podjął decyzję o podniesieniu wydatków na obronność we wszystkich państwach NATO, co odpowiada z jednej strony rzeczywiście obiektywnie istniejącej sytuacji, a z drugiej strony tego, czym, co ja proponowałem już ponad rok temu, kiedy byłem zaproszony przez prezydenta Joe Bidena do Białego Domu. Wtedy proponowałem prezydentowi takie rozwiązanie właśnie, żeby wydatki na obronność we wszystkich państwach sojuszu zostały podniesione, żeby sojusz kolektywnie to uchwalił. Potem spotkałem się z prezydentem Donaldem Trumpem, jeszcze wtedy kandydatem na prezydenta w Trump Tower w Nowym Jorku, zale-, zaledwie miesiąc później, bo to było w kwietniu dwudziestego czwartego roku i też prezydentowi Donaldowi Trumpowi to zaproponowałem. W międzyczasie rozmawiałem też ze speakerami amerykańskiego Kongresu, zarówno Izby Reprezentantów, jak i Senatu, i wtedy oni tą propozycję przyjęli z dużym bardzo zainteresowaniem i powiedzieli, że to jest znakomity pomysł i że uważają, że NATO powinno to przyjąć. Więc ponad rok zabiegów o to, listy, które wysłałem do wszystkich przywódców i wtedy w dwudziestym czwartym roku jeszcze i w tym roku, zaraz po liście, który wysłałem do sekretarza generalnego NATO, aby tą sprawę postawić twardo na agendzie tego posiedzenia sojuszu. Proszę Państwa, no wiadomo, że Stany Zjednoczone są najsilniejszym państwem sojuszu, wiadomo, że są militarną potęgą i wiadomo, że od zdania Stanów Zjednoczonych tutaj na tych spotkaniach bardzo wiele zależy. Jestem ogromnie wdzięczny prezydentowi Donaldowi Trumpowi za to, że popierał tą inicjatywę od samego początku bardzo twardo, bardzo mocno, za jego przywództwo w tej sprawie, za jego bardzo zdecydowaną postawę tutaj i, i twarde forsowanie tego rozwiązania o podniesieniu wydatków na obronność. W Polsce i w innych krajach wschodniej flanki nikomu nie trzeba tłumaczyć, jaka jest sytuacja. Jest rzeczywiście realne zagrożenie rosyjskim imperializmem, który powrócił, tak jak kiedyś jeszcze moje pokolenie obserwowało sowiecki imperializm, który próbował zagarnąć jak największą część świata. Tak niestety dzisiaj wraca ten imperializm rosyjski, bo tamten też był rosyjski, tylko nazywał się sowiecki. Ten też jest rosyjski, możemy go różnie nazywać, możemy go nazywać putinowski, jak chcemy. Niemniej jednak to jest to samo. To jest też ten imperializm, który chce niewolić inne narody, zabierać im ziemię, zabierać ich bogactwa naturalne, przywłaszczać je sobie, wysysać soki z innych państw i narodów. Musimy się przed tym bronić.
Odzyskaliśmy naszą suwerenność i niepodległość w pełni w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i jasno i wyraźnie mówimy, nigdy więcej, nigdy więcej nie chcemy być podlegli, nigdy więcej nie chcemy stracić naszej niepodległości. Zawsze chcemy zachować suwerenność, chcemy w Polsce sami decydować o sobie, nawet jeżeli mamy się spierać i kłócić. W demokracji spory nie są niczym nadzwyczajnym, ale nawet jeżeli mamy się spierać i kłócić, róbmy to na własną odpowiedzialność. Powtarzam jasno i wyraźnie, silny Sojusz Północnoatlantycki to dzisiaj silna Polska, bezpieczna Polska i cieszę się ogromnie, bo wiemy znakomicie, że wobec tego, jakim Rosja dysponuje potencjałem, no oczywiście my musimy umacniać nasze, naszą obronność, my musimy być gotowi, ale prawdopodobnie gdybyśmy zostali zaatakowani przez Rosję, byłoby nam trudno sobie samym poradzić, nawet kiedy zrealizujemy wszystkie nasze w tej chwili zakreślone zamierzenia, jeżeli chodzi o modernizację naszej armii i umacnianie naszej obronności. Natomiast w Sojuszu Północnoatlantyckim jesteśmy bezpieczni. Jeżeli ten sojusz będzie silny, jeżeli ten sojusz będzie miał potężne armie, jeżeli ten sojusz będzie miał adekwatną produkcję militarną, jaka jest potrzebna do tego, żeby faktycznie prowadzić działania obronne Sojuszu Północnoatlantyckiego. Wojna na Ukrainie pokazała, jak bardzo zwiększenie tej produkcji jest potrzebne i jak bardzo niestety pod tym względem Europa zaspała. Musimy, te, musimy to odtworzyć, musimy to odbudować. Mówiliśmy dzisiaj o tym w trakcie posiedzenia liderów Sojuszu Północnoatlantyckiego, w trakcie szczytu. Widać, że postawy są bardzo zdecydowane i twarde tutaj u znakomitej większości członków sojuszu pod tym względem. Więc ja rzeczywiście muszę Państwu powiedzieć, że kończę swoją prezydencką misję i ten ostatni dla mnie szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego ze spokojem, że nastąpiła duża zmiana. Ja ją bardzo wyraźnie widzę. Bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie. Od pierwszej dyskusji na temat podniesienia wydatków na obronność, która była realizowana z prezydentem Donaldem Trumpem w czasie szczytu NATO w dwa tysiące siedemnastym roku i atmosfery, która wtedy panowała wokół tego, jak się domagał wtedy, żeby wszyscy płacili dwa procent, jak wtedy wszyscy z uśmiechem patrzyli, kiwali głowami, nie do końca byli przekonani. Dzisiaj nie ma żadnych wątpliwości, wszyscy wiedzą, że dwa procent to za mało, wszyscy wiedzą, że trzeba wydawać więcej, wszyscy wiedzą, że żeby bezpieczeństwo było zapewnione, musimy rzeczywiście podwoić wysiłek militarny tak naprawdę. I to się dzieje i wierzę w to, że zostanie zrealizowane. Cieszę się z tego bardzo, to jest dla mnie osobiście także i wielka satysfakcja. Przekazuję w ręce mojego następcy, dzisiaj prezydenta elekta, ale już wkrótce prezydenta w Polsce, Karola Nawrockiego, sprawy NATO Śmiało mogę powiedzieć, na dobrej drodze. Oczywiście dalej je trzeba będzie prowadzić, dalej trzeba będzie tego wszystkiego pilnować, dalej trzeba będzie pilnować oczywiście także przede wszystkim modernizacji polskiej armii, ale jesteśmy naprawdę na bardzo, bardzo dobrej drodze do zapewnienia nam pełnego bezpieczeństwa. Jedna część tego bezpieczeństwa to my, to nasz potencjał, to polska armia, to polska, to polski wymiar sił zbrojnych, ale z drugiej strony to także i nasza obecność w Sojuszu Północnoatlantyckim i gwarancje, które daje nam sojusz.
Dziękuję, panie prezydencie. Czas na pytania prasowe. Jako pierwszy pan Miłosz Gocłowski, Radio Z.
Dzień dobry, panie prezydencie. Mam pytanie, czy udało się już panu spotkać z ministrem Radosławem Sikorskim i porozmawiać w sprawie chęci odwołania części ambasadorów? Jakie jest stanowisko pana w tej sprawie?
Tak, dzisiaj rozmawialiśmy nawet dosyć długo z panem ministrem. Mam nadzieję, że osiągniemy w tej sprawie porozumienie. Ja panu ministrowi wyjaśniłem pewne kwestie, doprecyzowałem. Być może były tam pewne nieporozumienia, a nawet pewne elementy dezinformacji, ale bezpośrednia rozmowa pomiędzy nami myślę, że wiele wyjaśniła i mam nadzieję, że to się rozwiąże pomyślnie. Troszkę byłem zaniepokojony tą sytuacją, bo wiecie państwo, myśmy już jakiś czas temu osiągnęli kompromis i ja przecież podpisywałem te nominacje ambasadorskie w ostatnim czasie, podpisałem ich dużo i w tej chwili dalsze procedujemy. No, była to dla mnie sytuacja zupełnie niespodziewana, mówiąc szczerze, wręcz dziwna, no ale myślę, że wyjaśniliśmy sobie tę kwestię dzisiaj.
Lili Bayer, agencja Reutera. Bardzo proszę.
Thank you very much, President. Two very quick questions for Reuters. You have advocated extending uh, NATO's fuel pipelines from Germany um, toward Poland. Was this discussed in today's summit, and could this be financed from the one point five percent? And the second thing is that um, you know, Trump has described you as a friend. What have you told your successor about uh, maintaining a good relationship with the U S? What would be your advice for maintaining a good relationship with the White House? Thank you.
To może zacznę od końca, jeżeli pani pozwoli. Przede wszystkim powiem i powiedziałem już prezydentowi Karolowi Nawrockiemu to, co jest z mojego punktu widzenia oczywiste, jeżeli chodzi o politykę polską. Obowiązkiem każdego prezydenta Rzeczypospolitej jest umacnianie więzi polsko-amerykańskich. Realizujemy to od lat. Ja to realizowałem przez dziesięć lat. Z dumą słyszę, słucham, kiedy niektórzy eksperci mówią, że dzisiaj relacje polsko-amerykańskie są najlepsze w ogóle w naszej historii, zwłaszcza po osiemdziesiątym dziewiątym roku. To, to jest dla mnie wielki komplement, bo mam rzeczywiście poczucie, że ja te relacje przez lata z kolejnymi prezydentami Stanów Zjednoczonych budowałem. Cieszę się, że prezydent Donald Trump przyjął Karola Nawrockiego jeszcze jako kandydata w wyborach w Białym Domu. To jest dla mnie świetna prognoza.
Uważam, że, uważam, że możemy się niedługo spodziewać i wizyty nowego polskiego prezydenta w Białym Domu, i wizyty prezydenta Stanów Zjednoczonych w Warszawie. Oczywiście terminy będą ustalane, ale, ale zakładam, że to, że to nastąpi, że to nastąpi niebawem. Natomiast, natomiast pierwsze pytanie? Oh, pipeline, yes. To jest rzeczywiście kwestia, która pojawiła się nie tak bardzo dawno, ale ona jest bardzo istotna, bo eksperci uświadomili nam, że rurociągi, które są rurociągami strategicznymi, dostarczającymi paliwo na potrzeby no, militarne państw NATO, wszystkie kończą się w Europie Zachodniej. To jest trochę tak, że w dwa tysiące szesnastym roku przełamaliśmy barierę, która oznaczała, jak ja wtedy mówiłem do sekretarza generalnego Jensa Stoltenberga, cieszę się bardzo, że Polska jest w NATO, ale bardzo żałuję, że NATO nie ma w Polsce i to musimy zmienić, panie sekretarzu generalny, i to się udało. To się udało poprzez decyzję szczytu NATO w Warszawie w dwa tysiące szesnastym roku. Teraz mam nadzieję, że nastąpi dopełnienie tego poprzez budowę tych strategicznych rurociągów dostarczających paliwo, przede wszystkim paliwo na potrzeby lotnictwa, także do państw na wschodniej flance NATO, bo to jest niezwykle potrzebne. Oczywiście to może być realizowane i pewnie będzie realizowane z tego półtorej procenta, o którym pani redaktor wspomniała. Natomiast ja chcę zaznaczyć, że to również możliwe, że będzie realizowane ze środków Unii Europejskiej, bo także i nad tym mechanizmem trwa w tej chwili praca, aby również i środki z budżetu Unii Europejskiej były w tym zakresie uruchomione. No proszę pamiętać, że wszyscy należymy do Unii, więc, więc to jest jak gdyby element takiego no, w jakimś sensie współdziałania pomiędzy Unią Europejską a NATO. Jestem optymistą, choć czasokres tych inwestycji jest zakreślany na bardzo długi, ale ja mam nadzieję, bo zdaje się, że tam nawet rok dwa tysiące pięćdziesiąty jest wskazywany przez niektórych ekspertów, ale ja mam nadzieję, że podejdziemy do tego poważnie, to znaczy, że moi następcy podejdą do, do tego poważnie i że te inwestycje zostaną zrealizowane szybko, bo one są szybko potrzebne, tak jak szybko jest nam potrzebny wzrost bezpieczeństwa. Dzisiaj nawet mieliśmy rozmowę na ten temat, też na doorstepie Państwo mnie pytali, czy ja się nie obawiam agresji rosyjskiej. Ja powiedziałem, że ja się w tej chwili nie obawiam agresji rosyjskiej na kolejne kraje, bo według moich informacji i moim zdaniem Rosja jest mocno wyczerpana z agresją na Ukrainę i, i tym, jak ogromne straty na Ukrainie poniosła. Natomiast proszę pamiętać, że przemysł rosyjski zbrojeniowy jest przestawiony na tryb wojenny. Rosja, jeżeli to utrzyma, będzie w stanie szybko odbudować swój potencjał militarny, a być może wręcz go podwyższyć w stosunku do tego, czym dysponowała, atakując Ukrainę. W związku z powyższym czasokres dziesięciu lat należy uważać za krytyczny.
Pani Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio.
Dzień dobry, panie prezydencie. Chciałabym zapytać trochę o kwestie krajowe, ale bardzo ważne, bo w zeszłym tygodniu poruszał pan je w trakcie narady z przedstawicielami rządu i wszystkimi ważnymi politykami z parlamentu, czyli kwestie energetyczne. Jest taki pomysł rządu Donalda Tuska, żeby w trybie pilnym dopisać poprawkę do ustawy wiatrakowej i wysłać ją do pana na biurko, żeby zamrozić ceny energii do końca roku taką właśnie nowelizacją tej ustawy wiatrakowej. Czy pan taką by ustawę podpisał? Byłby pan otwarty na tego typu rozwiązanie? Jeszcze chciałam też dopytać o te pięć procent, bo nie zdążyłam doczyta- doczytać, przepraszam, w tej deklaracji, czy do tych pięciu procent będziemy też zaliczać chociażby te nasze wydatki na przykład na pomoc dla Ukrainy. I, i czy pan prezydent mógł tutaj rozjaśnić kwestię? I czy Hiszpania rzeczywiście te pięć procent będzie wydawać, pana zdaniem? Jakby pan mógł zdradzić tutaj troszeczkę kuluary tej kuchni natowskiej.
Szanowni Państwo, no wiecie Państwo, to są pomiędzy państwami NATO umowy trochę na zasadzie gentleman agreement. To nie jest tak, że tu są jakiekolwiek sankcje przewidziane za niedotrzymanie terminów, za niedotrzymanie zobowiązań. Zakłada się, że wszyscy traktujemy się poważnie i zobowiązania zostaną dotrzymane, aczkolwiek musicie Państwo zwrócić uwagę na to, że decyzję o podniesieniu poziomu wydatków na obronność do dwóch procent P K B podjęto w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a niektóre kraje do niedawna jeszcze cały czas pozostawały poniżej tego progu, więc po, po upływie dziesięciu lat. Więc oczywiście no, zakładamy, że, że, że wszyscy zrealizują te, te, te zobowiązania i że, i że będzie, i że przez to rzeczywiście to podniesienie bezpieczeństwa zostanie zrealizowane. Trwały dyskusje, czy to ma być dwa tysiące trzydziesty, czy dwa tysiące trzydziesty drugi, czy dwa tysiące trzydziesty czwarty rok. No, powiem tak, nawet jeżeli będzie to dwa tysiące trzydziesty czwarty rok, co oczywiście ja bym wolał, żeby nastąpiło szybciej, ja bym wolał, żeby nastąpiło w perspektywie do, do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli w ciągu najbliższych pięciu lat. No ale nawet jeżeli to będzie najbliższych dziewięć lat, to to i tak się mieści w tym zakreślonym przeze mnie wcześniej okresie krytycznych dziesięciu lat, kiedy trzeba będzie przygotować ewentualną siłę odpowiedzi, gdyby miał nastąpić rosyjski atak, co w gruncie rzeczy, jak Państwo chyba znakomicie rozumiecie, ma całkowicie przeciwdziałać temu atakowi. Znaczy chodzi o to, żebyśmy mieli taką siłę, żeby tego ataku nigdy nie było. To tylko o to chodzi. Jeżeli chodzi o pięć procent, panie redaktor, no to oczywiście będzie dyskutowane, bo to jest bardzo na razie ogólnie określone, co to znaczy te półtora procenta. Natomiast, natomiast No, będziemy, będziemy tutaj, będziemy tutaj dyskutowali, w jaki sposób to będzie, w jaki sposób to będzie rozdzielone, w jaki sposób to będzie akceptowane, to znaczy jakie rodzaje wydatków będą tutaj akceptowane. To są te półtora procenta, to są, to są wydatki na szeroko pojęte bezpieczeństwo, jak to mniej więcej określono w dokumentach, więc, więc no trzy i pół procent to jest, to jest na obronność sensu stricto, natomiast te półtora procenta to jest na, na bezpieczeństwo w szerszym tego słowa znaczeniu. Energetyka. Pani redaktor. Pani redaktor nawiązała do Rady Bezpieczeństwa Narodowego, która odbyła się w zeszłym tygodniu. Ja jeszcze raz dziękuję wszystkim uczestnikom, całej scenie politycznej za bardzo y, odpowiedzialne podejście do kwestii szczytu NATO, postanowień tego szczytu, decyzji, które musimy tutaj podjąć. To były bardzo dobre dyskusje. Rozmawialiśmy oczywiście również o energetyce. Temat wiatraków też się pojawił. Ja mówiłem, że nie jestem entuzjastą takich rozwiązań w ustawie wiatrakowej, które będą powodowały, że wiatraki będą dokuczały ludziom, że, że będzie psuty w Polsce krajobraz, bo ja nie jestem osobiście zwolennikiem wiatraków. Jestem zwolennikiem innych rodzajów energii odnawialnej. Ja nie jestem zwolennikiem wiatraków na lądzie. Ja uważam, że bardziej się liczy dla mnie krajobraz po prostu niż obserwowanie wszędzie stojących wiatraków. Można się ze mną zgadzać, można się ze mną nie zgadzać. Powiedziałem to również głośno i wyraźnie w czasie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Ja rozumiem, że niestety pan premier i jego em, em, współpracownicy, wrzucając taką poprawkę, która ma zabezpieczyć Polaków przed wzrostami cen energii, po prostu próbuje wymusić na mnie podpis na tej ustawie, stawiając mnie pod ścianą, ale musi pamiętać, że ja już kończę moją drugą kadencję.
Wiktor Jack, Politico.
Hi, thank you very much, President. Uh, two quick questions. The first one is, to what extent is this deal a win for Trump personally? And second question, um, Trump yesterday said there are differing definitions of Article five. Is he right? Thank you.
Po pierwsze, panie redaktorze, prezydent Trump dzisiaj w ogóle na ten temat nic nie mówił. Mówimy o artykule piątym, więc jak sądzę, na poważnie artykuł piąty nie budzi żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o jego wykładnię i jego znaczenie. Ma on fundamentalne absolutnie znaczenie i tak naprawdę przesądza o sensie istnienia Sojuszu Północnoatlantyckiego. Więc jakakolwiek próba reinterpretacji jego, czy, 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 czy nowej interpretacji, czy, czy szukania jakichś wyjątków od artykułu piątego, no, byłaby z całą pewnością burząca dla całego sojuszu. Tak jak mówię, w poważnych dyskusjach dzisiaj absolutnie ta kwestia nie padła. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, tak, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest sukces prezydenta Donalda Trumpa, te dzisiejsze postanowienia. To on się domagał tego, aby państwa sojuszu podnosiły wydatki na obronność, aby wszyscy najpierw płacili te dwa procent P K B. Ja rzeczywiście ponad rok temu zaproponowałem prezydentowi Trumpowi podniesienie tych wydatków na obronnych, obronnych jeszcze wyżej, ponad trzy procent P K B.
Prezydent tą propozycję przyjął, rozważał ją wtedy, wtedy był jeszcze, wtedy był jeszcze kandydatem w wyborach, no ale potem, kiedy już został prezydentem Stanów Zjednoczonych, bardzo zdecydowanie z tym wystąpił. W tym samym czasie ja pisałem moje listy do sekretarza generalnego NATO o to, żeby ta kwestia stanęła na, na tym szczycie sojuszu. Więc mogę powiedzieć, że to jest w zasadzie jakiś taki nasz wspólny sukces, ale rzeczywiście gdyby nie, gdyby nie przywódczość tutaj prezydenta Donalda Trumpa, gdyby nie jego niekwestionowany leadership, jak to mówimy, no to nie byłoby pewnie tego postanowienia i dlatego ogromnie się cieszę, że, że to jest, bo to jest dla nas na wschodniej flance NATO fundamentalnie ważne.
Sergiej Pelesa, Telewizja Belsat. Panie prezydencie, chciałem skorzystać z okazji i, i najpierw podziękować panu za e, ciągłe wsparcie sprawy wolnej Białorusi. Myślę, że to jest dobra okazja. E, pytanie oczywiście dotyczy Białorusi, tak? Jak pan postrzega kwestię bezpieczeństwa Polski w świetle tego, że na Białorusi planowane są ćwiczenia Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć? Co prawda reżim Łukaszenki deklaruje, że ich skala ma być zmniejszona, a wojska białoruskie, ma się rozumieć, odsunięte od granic Polski, ale też cały czas pojawia się temat rosyjskiej broni jądrowej na terenie Białorusi. Właśnie w związku z tymi dwoma tematami, jak pan postrzega, czy jest to zagrożenie nadal dla Polski, te ćwiczenie broń, broń jądrowa, i na przyszłość, co należy czynić, żeby to zagrożenie na Białorusi rosyjskie było mniejsze?
Szanowni Państwo, no ja mogę powiedzieć tak, przede wszystkim naszą odpowiedzią na ćwiczenia Zapad jest organizacja ćwiczeń w Polsce w tym samym czasie na wschodniej flance NATO. Dzisiaj rozmawiałem z panem wicepremierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, ministrem obrony. Pan minister mi powiedział, że rozesłano zaproszenia do wszystkich członków Sojuszu Północnoatlantyckiego na te ćwiczenia i że zainteresowanie jest bardzo duże. Oczywistą sprawą jest dla nas, że będą Amerykanie, bo oni i tak stacjonują w Polsce. Natomiast, natomiast jest rzeczywiście wysokie prawdopodobieństwo, że będziemy mieli bardzo szerokie uczestnictwo sił sojuszniczych. To bardzo cieszy. No nie ma żadnych wątpliwości, że realizowanie takich ćwiczeń jak Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć, pamiętajmy, że po poprzednich ćwiczeniach Zapad Rosja napadła na Ukrainę. Mamy tego wszyscy świadomość, więc dzisiaj trzeba bardzo wyraźnie pokazywać naszą gotowość, naszą siłę, to, że my nie lekceważymy, to, że my jesteśmy twardzi i że my tutaj stajemy i jesteśmy gotowi do obrony naszego terytorium. Więc to ma, to ma znaczenie fundamentalne. Jeżeli decyzja będzie taka, że te ćwiczenia rzeczywiście zostaną odsunięte od granic Polski, czyli granic Sojuszu Północnoatlantyckiego i, i, i Unii Europejskiej, jeżeli ich skala zostanie zmniejszona, to bardzo dobrze, to będzie tylko pokazywało, że nie ma agresywnych aspiracji po stronie rosyjskiej ani białoruskiej w tym momencie i oczywiście my to przyjmiemy z zadowoleniem. Natomiast niezależnie od tego my po prostu organizujemy nasze ćwiczenia i pokazujemy naszą gotowość do obrony.
Kłaniam się, panie prezydencie. Jakub Więcław, Telewizja Trwam. Chciałem pana zapytać, czy pan jest spokojny o to, czy ten pana projekt dotyczący wpisania czterech procent P K B na obronność do konstytucji będzie miał, zostanie przyjęty przez parlament, bo nawet Konfederacja tutaj ma wątpliwości. I krótko, panie prezydencie, jak dziś o NATO rozmawia się o Ukrainie w obliczu tego, że siada do stołu Donald Trump?
Szanowni Państwo, po pierwsze, jeżeli chodzi o Ukrainę, w zasadzie wszyscy liderzy jasno powiedzieli, że Ukraina wymaga wsparcia. Ja bardzo wyraźnie powiedziałem, że Rosja nie może wygrać tej wojny, że przyszłość Ukrainy, głęboko w to wierzę, to jest przyszłość transatlantycka, w naszej wspólnocie transatlantyckiej. Żadnych zastrzeżeń wobec tego nie było. Nikt takich zastrzeżeń nie zgłaszał. Generalnie wsparcie dla Ukrainy i deklaracje dalszego wspierania Ukrainy były powszechne, więc to po pierwsze. Natomiast, natomiast w drugiej kwestii pan pytał cztery procent. Powiem tak, no powiem Państwu tak. Ja zgłosiłem to cztery procent jako projekt prezydencki zmiany konstytucji, ponieważ uznałem, że na zakończenie swojej drugiej kadencji to jest ostatni akt odpowiedzialności za polskie bezpieczeństwo, jaki ja mogę zrealizować. To znaczy zaproponować, żeby na twardo wpisano do konstytucji taką zmianę, która zagwarantuje, że dopóki nie pojawi się większość polityczna, która uzna wspólnie, że taki poziom wydatków nie jest już potrzebny, to to nie zostanie zmienione i każdy rząd, niezależnie od tego, z jakiej będzie pochodził puli politycznej, jaką będzie miał polityczną afiliację, jaką by nie był koalicją, będzie musiał to realizować, bo to będzie obowiązek konstytucyjny i każdy premier będzie się bał odpowiedzialności konstytucyjnej razem z ministrem finansów za to, że to nie zostanie zrealizowane. Tak założyłem. W związku z powyższym zaproponowałem takie rozwiązanie. Mam nadzieję, że ono zostanie przyjęte. Czy ja się obawiam, że ono może nie zostać przyjęte? Jak widzę zachowanie dzisiaj, zwłaszcza większości parlamentarnej, to rzeczywiście no, obawiam się, że może nie zostać przyjęte. Ale proszę pamiętać, że ja za sześć tygodni kończę swoją misję eh, jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej eh, i w związku z tym tak naprawdę właśnie tym ostatnim aktem odpowiedzialności za polskie sprawy, jaki ja się staram jeszcze zrealizować, było wniesienie tego projektu do, do parlamentu. Mam nadzieję, że on zostanie przyjęty, bo według mnie to jest pomysł dobry i mądry i naprawdę gwarantujący bezpieczeństwo w znacznie większym stopniu niż to jest w tej chwili.
Mamy czas niestety już na ostatnie pytanie. Pan Grzegorz Tkaczyk, T V N.
Panie prezydencie, chciałem się krótko zapytać, czy według pana minister Adam Bodnar dobrze robi, że chce przeliczenia jeszcze głosów z kolejnych kilkuset komisji wyborczych, czy ten wynik przez to może się zmienić?
Proszę Państwa, tego typu decyzje należą do Sądu Najwyższego, jeżeli chodzi o rozpatrywanie protestów wyborczych i zostawmy to.
I zostawmy to właściwej Izbie Sądu Najwyższego, tej samej izbie, która stwierdziła ważność wyborów, dzięki którym Donald Tusk został premierem i dzisiaj rządzi jego obóz polityczny.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję. Dziękuję państwu.
Jeszcze pan redaktor chciał zapytać.
Dobrze, proszę bardzo.
Ostatnie pytanie.
Światosław Chomenko, B B C Ukraina. Chciałem zapytać, koledzy zapytali już o Ukrainie, jak ona brzmiała na tym szczycie. Ja chciałem zapytać o niektóre wypowiedzi prezydenta elekta, które budzą w Kijowie niepokój. Pan prezydent uważa się za największego przyjaciela Ukrainy w Europie i cała Ukraina jest panu za to wdzięczna. Ale czy następny prezydent Polski będzie kontynuował pana linię wobec Ukrainy? I dziękuję jeszcze raz.
No, przepraszam, ale z tym, że uważam się, to bym nie przesadzał. No. <laughs> Nie, wcale nie uważam się. Uważam, że robiłem przez cały czas to, co powinien był robić w tej sytuacji odpowiedzialnie prezydent Rzeczypospolitej, widząc rosyjską agresję przeciwko sąsiedniemu państwu, widząc to, co, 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 co wojska rosyjskie czynią na, na, na Ukrainie i dlatego cały czas Ukrainę wspierałem i wspieram i, i, i proszę nie mieć co do tego żadnych wątpliwości. Natomiast ja powiem tak, jeżeli chodzi o pana Karola Nawrockiego, dzisiaj prezydenta elekta, wkrótce prezydenta Rzeczypospolitej, z gabinetu prezydenta sprawy wyglądają inaczej. Jak usiądzie za biurkiem prezydenta Rzeczypospolitej i spojrzy na tą perspektywę, która jest unikalna, absolutnie unikatowa, jedyna w swoim rodzaju, to na pewno będzie wszystkie kwestie po kolei rozważał. To jest zupełnie inna sytuacja niż kampania wyborcza prezydencka, to jest inny poziom napięć politycznych, to jest też inne, to są też inne zobowiązania, jakie się ma w momencie, kiedy zostanie się zaprzysiężonym i jest się prezydentem Rzeczypospolitej, więc ja jestem spokojny.
Na tym kończymy konferencję prasową. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.